Kto niszczy samorząd? Pytanie to jest wyjątkowo proste pytanie, a właściwie łatwa odpowiedź. Prawo i Sprawiedliwość od wielu lat samorząd jest przez nich niszczony.
Panie prezydencie, życie bywa przewrotne. Rok temu, jakby ktoś panu powiedział, że pan będzie taki wiec poparcia dla marszałka Chełstowskiego zwoływać, no to chyba by się pan popukał w głowę.
No, rok temu może już bym się nad tym zastanawiał, że taka możliwość jest, bo tak jak powiedziałem, z panem marszałkiem Chełstowskim, mimo że był po tej drugiej stronie, zawsze dało się rozmawiać i dało się współpracować. To nie było tak. Zresztą bardzo często moi koledzy samorządowcy z innych części Polski trochę nam tego zazdrościli tam, gdzie marszałkowie są z Prawa i Sprawiedliwości, że ta możliwość dialogu jest. Także może nie do końca.
To 2 lata temu?
2 lata temu, panie redaktorze, pan marszałek wtedy był członkiem Prawa i Sprawiedliwości i Prawo i Sprawiedliwość mówiło, że jest najlepszym marszałkiem, jaki mógł się tylko województwu śląskiemu wydarzyć. Także to pokazuje hipokryzję tej organizacji. Pan marszałek w związku z różnego rodzaju naciskami politycznymi, partyjnymi, rzeczami, które działy się na przykład w Funduszu Górnośląskim, gdzie osoby takie jak pan Kałuża były wyznaczone do sprawowania nadzoru. Doszedł do wniosku, że dalej w tej organizacji być nie może. Okazało się, że Prawo i Sprawiedliwość przeszło na drugą stronę, ale tak jak powiedziałem na koniec naszej konferencji, myślę, że ten list, ten wniosek, który przygotowali, jest fantastycznym materiałem dla opozycji na nadchodzące wybory. Mówię o opozycji demokratycznej, która dzisiaj jest w parlamencie, bo to jest list, który powinien zostać skierowany do wszystkich mieszkańców z podsumowaniem, dlaczego nie należy głosować na Prawo i Sprawiedliwość.
Ruch samorządowy Tak dla Polski został trochę wywołany przez Prawo i Sprawiedliwość do tablicy, że nie ma tego mandatu wyborczego. Wy już myślicie, jak będziecie budować te listy na wybory samorządowe?
Panie redaktorze, ruch samorządowy Tak dla Polski tworzą przede wszystkim samorządowcy z różnych i małych, i dużych miejscowości. Więc chyba nie ma drugiego takiego, nie wiem, związku, ugrupowania, ruchu, który ma taki mandat od społeczeństwa. Reprezentujemy w samym województwie śląskim, jest ponad 200 członków, którzy pewnie reprezentują kilkaset tysięcy, jeżeli nie miliony, bo nie chcę oczywiście przesadzać, głosów mieszkańców województwa śląskiego. Więc ten, kto mówi, że ruch samorządowy nie ma, Tak dla Polski nie ma mandatu do sprawowania władzy, do dyskusji, jest po prostu osobą, która nie ma zielonego pojęcia, na czym, w jaki sposób taki mandat się uzyskuje.
Czy ten wniosek to odwet za zmianę barw?
Zdecydowanie tak, polityczne, tylko polityczne i szkoda, że w tak trudnym okresie, w którym jesteśmy, gdy staramy się o środki europejskie, które są właśnie blokowane przez Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość zamiast włączyć się w pracę w samorządzie razem z innymi ugrupowaniami, chce znów wszystko rozwalać i doprowadzać do tego, że zamiast dyskutować o problemach województwa śląskiego, będziemy dyskutować o problemach Prawa i Sprawiedliwości, bo one tam są zawarte w tym wniosku.
Dziękujemy.